Cześć przyjaciele! Wygląda na to, że Hyundai ix55 prowadzi się lepiej, niż podano na papierze. Wszystko dzięki bardzo dynamicznym silnikom, a w szczególności turbodieselowi V6 3.0 Cyrdi. Inżynierowie zadbali o niezawodność tego ostatniego, o czym świadczy dwurzędowy łańcuch rozrządu, klapki wirowe umieszczone z dala od układu recyrkulacji spalin i tylko jeden regulator ciśnienia paliwa. Wydaje się, że najgorszym problemem, z jakim muszą się borykać posiadacze turbodiesli, są niedziałające świece żarowe. Winny jest za to moduł zapłonowy świec żarowych. Choroba objawiła się po 200 tysięcy km w turbodieselach o mocy 239 km do 2012 roku. Brzmi kusząco, ale warto zaznaczyć, że 6 wtryskiwaczy piezoelektrycznych i elektronicznie sterowana turbina nie są wieczne, a do tego są bardzo drogie. Jednak przebieg do 200 tysięcy kilometrów można bezpiecznie uznać za bezpieczny. Z silnikiem benzynowym prawie nic się nie dzieje. Dlatego budzi znacznie mniejsze obawy, jeśli nie weźmie się pod uwagę gigantycznego podatku transportowego i dużego zużycia paliwa. Od pierwszych metrów każdy będzie zaskoczony optymizmem 6-biegowej automatycznej skrzyni biegów Aisin TF81SC. Biorąc pod uwagę maksymalny moment obrotowy automatycznej skrzyni biegów wynoszący 440 Nm, przy każdym wciśnięciu gazu można spodziewać się jedynie nieśmiałego poślizgu i pustego ryku diesla. Ale tak naprawdę Hyundai ix55 wesoło startuje, liniowo zwiększając prędkość, jak prawdziwa lokomotywa. Nie ma tu 2-sekundowych opóźnień, jak na przykład w Audi Q7 pierwszej generacji. Średnie zużycie paliwa na autostradzie wynosi około 9 litrów, a w mieście 11 litrów. Japońska maszyna jest bardzo niezawodna i trwała. W 2012 roku ustąpiło miejsca 6-biegowej skrzyni biegów A6 LF3-2, opracowanej wspólnie przez Hyundai i Mitsubishi. Niemniej udana okazała się automatyczna skrzynia biegów. Ale w maści była mucha. Szereg pudełek zostało wysłanych do regeneracji w związku z samoistnym odkręceniem śrub mocujących pierścień sprzęgła. Choroba może ujawnić się przed przejechaniem 100 tysięcy kilometrów lub po przejechaniu 200 tysięcy kilometrów. Układ napędu na wszystkie koła ze sprzęgłem elektromagnetycznym, w porównaniu do konkurentów premium, jest dość prymitywny, ale niezwykle niezawodny. Dzięki sprytnym asystentom elektronicznym nie pozwoli kierowcy znaleźć się w niezręcznej sytuacji. Niestety, Hyundaiowi Premium nie oszczędzono problemu korozji wielowypustowego połączenia skrzyni rozdzielczej i mechanizmu różnicowego skrzyni biegów. W rezultacie wielowypusty mogą zostać odcięte pod obciążeniem, a samochód stanie się napędem na przednie koła. Regularna konserwacja napędu na wszystkie koła pomoże Ci uniknąć problemów, oczyszczenie go z korozji i nałożenie smaru na połączenia wielowypustowe. Poszczególne elementy zawieszenia nie są mocną stroną dużego SUV-A. Na przykład samopoziomujące amortyzatory tylne topowych wersji. Zwykle poddają się po od 60 do 120 km.
Przednie zawieszenie ma dość solidną konstrukcję. Przeguby kulowe i ciche klocki wytrzymują ponad od 100 do 150 km. Podczas jazdy należy zwracać uwagę na różne dźwięki. Kliki w obszarze przedniej osi mogą wskazywać na wymianę zużytych przegubów homokinetycznych. Szerokie opony są często błędnie obwiniane za wpadanie w tył przy niskich prędkościach. Częściej jednak okazuje się, że szumi łożysko tylnego koła. Zastępuje się go w całości wraz z piastą. Nawiasem mówiąc, część jest identyczna z piastą przednią, która jest aktualizowana znacznie rzadziej. Nadwozie jest dobrze zabezpieczone przed korozją. Jednak z biegiem czasu nad przednią szybą pojawiają się wióry, które często kwitną. Aby wyeliminować zakrętki z mlekiem szafranowym, konieczne będzie pomalowanie dachu. Drobne ogniska korozji można znaleźć także na drzwiach bagażnika. Często trzeba naprawić wycieraczkę przednią lub tylną, pręt w tulei staje się kwaśny. Elektryka ma godną pozazdroszczenia niezawodność. Problemy zdarzają się rzadko i z reguły nie dotyczą drogich modułów i jednostek sterujących. W przypadku awarii sprawa kończy się na wymianie kabla lub złącza. Latem właściciel będzie zadowolony z wydajnej klimatyzacji, która w rekordowo krótkim czasie jest w stanie schłodzić gorące wnętrza czarnej góry metalu. To prawda, że z wiekiem rury tylnego obwodu układu klimatyzacji gniją. Wiele wersji posiada bardzo bogate wyposażenie. Nie znajdziesz jednak krzeseł wentylowanych z funkcją masażu, mahoniowym szalunkiem i innymi arystokratycznymi elementami. Dominuje tu azjatycko-amerykańskie podejście do tworzenia produktów. Zagmatwane menu nawigacyjne Clarion zasługuje na prawdziwą krytykę. Uwaga ta dotyczy jednak tylko najwyższych poziomów wyposażenia. Jeśli znasz awarię innego modelu, koniecznie napisz o tym.